Moja energia jest zawsze najwyższej jakości. Moja energia jest magnetyczna. Przyciąga najlepsze okoliczności i osoby. Mam naturalny talent do bycia najlepszą. Kocham siebie najmocniej. Uwielbiam spędzać czas sama ze sobą. Dbanie o siebie to moja naturalna część dnia. Codziennie staję się coraz lepsza wersją siebie. Moja wartość jest niepodważalna. Ludziom robi się głupio, gdy przekraczają moje granice. Mam dosłownie boską energię i wszystko dzieje się dla mnie na moją korzyść. Moja energia jest zawsze najwyższej jakości. Moja energia jest magnetyczna. Przyciąga najlepsze okoliczności i osoby. Mam naturalny talent do bycia najlepszą. Kocham siebie najmocniej. Uwielbiam spędzać czas sama ze sobą. Dbanie o siebie to moja naturalna część dnia. Codziennie staję się coraz lepsza wersją siebie. Moja wartość jest niepodważalna. Ludziom robi się głupio, gdy przekraczają moje granice. Mam dosłownie boską energię i wszystko dzieje się dla mnie na moją korzyść.